No i niby zbliżamy się już do końca arkusza, a teraz Was zaskoczy pewnie to, że chociaż jestem w tej części, gdzie rozwiązujemy zadania z geografii społeczno-ekonomicznej, to nagle przyda się bardzo znajomość geologii. No to popatrzcie. Zadanie dwudzieste siódme. Poniżej przedstawiono dwa źródła informacji o wybranych obszarach wydobycia surowców mineralnych w województwie dolnośląskim. Przekrój geologiczny przez fragment obszaru wydobycia miedzi i srebra i model terenu obszaru wydobycia węgla brunatnego. Na przekroju geologicznym wskazano strzałką serię złożową, w której występują złoża miedzi i srebra, surowce wydobywane i eksportowane w dwudziestym pierwszym wieku przez Polskę. No i prawda, fałsz, przeczytajcie. Zdanie pierwsze. Na przekroju geologicznym przedstawiono fragment Platformy Wschodnioeuropejskiej. Jak zrobić to zadanie, jeśli nie wiesz, czym jest Platforma Wschodnioeuropejska i nie jesteś przygotowany z jednostek tektonicznych Polski? Jest taka moja lekcja Budowa geologiczna Polski, zachęcam Was do niej, gdzie daję mapę, a jak robię to w szkole, to każę uczniom kolorować te jednostki, po to właśnie, żeby zapamiętać, gdzie leżą. Platforma Wschodnioeuropejska, północno-wschodnia część naszego kraju, odgraniczona tą strefą uskoków linią T T, tylko północny wschód Polski. I teraz popatrzcie, czy wy to doczytaliście, że są to przekroje złóż w województwie dolnośląskim, czyli absolutnie jest to y, przeciwległa część Polski, czyli y, te y, surowce nie leżą na Platformie Wschodnioeuropejskiej, zaznaczam fałsz. Węgiel brunatny eksploatowany w miejscu przedstawionym na modelu terenu powstał później niż seria złożowa przedstawiona na przekroju. No i z jednej strony zaglądam sobie na rysunek, seria złożowa, brązowa linia, zaznaczona strzałeczką, odczytuję sobie wiek między permem dolnym a permem górnym i nawet bez patrzenia na ten przekrój, to ja bym od Was oczekiwała, że jak czytacie o węglu brunatnym, to natychmiast to wiecie. Węgiel brunatny jest bardzo młody, pochodzi z neogenu, z kenozoiku, a seria złożowa jest z permu. Zobaczcie, to są miliony lat różnicy, więc zdecydowanie węgiel brunatny jest jednym z najmłodszych naszych surowców, jakie wydobywamy, więc powstał później niż seria złożowa, zdecydowanie prawda, bo w neogenie.
Czy dla współczesnej eksploatacji miedzi i srebra w Polsce są charakterystyczne antropogeniczne formy terenu o takiej genezie jak geneza form oznaczonej na modelu literą A? Uzasadnij odpowiedź, odnieś się do metody wydobycia miedzi i srebra z serii złożowej wskazywanej strzałką na przekroju geologicznym oznaczony numerem jeden. No, od razu Wam powiem, że jest to jedno z najtrudniejszych zadań w tym arkuszu. No i tutaj poniekąd pięćdziesiąt procent mieliście szans na strzelenie tak lub nie, ale trudniej było też z uzasadnieniem. I myślę, że wiem, co uczniów zmyliło. O ile świetnie wiecie, że węgiel brunatny wydobywany jest metodą odkrywkową, o tyle, i ja sama to przyznaję, rzadko kiedy mówi się o wydobywaniu innych surowców niż węgiel. Cały czas mówimy węgiel brunatny odkrywkowo, węgiel kamienny głębinowo. A jak wydobycie innych surowców? I trochę też Was mogło zmylić ta miedź, bo faktycznie w przypadku miedzi, przyznaję, są też kopalnie odkrywkowe. Ale jak weszłam sobie na stronę internetową największego zakładu miedzi w Lubinie, jaki mamy, to od razu znalazło mi się takie zdjęcie. Popatrzcie, pod ziemią, głębinowe wydobycie. No, a jakbyście pomyśleli srebro, gdyby srebro było możliwe wydobycie odkrywkowe, no to bardzo chętnie byśmy się dobijali sami do niego, jeśli to by było takie łatwe odkryć i je szukać, więc może ta myśl z kopalnią srebra, a mamy taką zabytkową kopalnię srebra w naszym kraju do zwiedzania, może to bardziej powinno Was nakierować na to wydobycie głębinowe. Przy okazji wstawiłam Wam tutaj tekst, gdzie wypisałam, które surowce wydobywa się odkrywkowo, czyli no mamy oczywiście węgiel i zwłaszcza węgiel brunatny, mamy surowce skalne, wszystko co będzie wysoko, blisko powierzchni ziemi, piasek, żwir, glina, wapień, to będą te surowce i też właśnie zobaczcie rudy miedzi, które mają wydobycie takie i takie. Ale tu przez to srebro zdecydowanie trzeba było napisać odpowiedź nie. Rudy miedzi i srebra są eksploatowane metodą głębinową. I yy, jeszcze jedna rzecz, może najprostsza właściwie, że przecież mieliśmy to na tym przekroju, tak? Czyli nie do końca trzeba było też wiedzieć, jak to wygląda, tylko sobie wyobrazić, że żeby dostać się do tej serii, no nijak, tylko muszę wbić się, zbudować windę, wjechać i dopiero ten surowiec pobierać. Dlatego metoda głębinowa.
Podaj na modelu terenu zwałowisko oznaczono literą B. Podaj dwa przykłady stosowanych w Polsce sposobów rekultywacji lub zagospodarowania form terenów, takich jak forma oznaczona literą B. No i teraz mam kopalnię odkrywkową i na lekcjach bardzo dużo w różnych momentach mówicie o naszej największej kopalni odkrywkowej w Bełchatowie. I chociaż to nie jest Bełchatów, to wszystkie odpowiedzi, które znacie do tamtej kopalni tutaj pasują. Rekultywacja. No w każdym arkuszu maturalnym pojawia się to słowo. Jak mam zrekultywować, czyli zagospodarować na nowo obszar zdegradowany, w tym przypadku hałda. No i popatrzcie, daję Wam zdjęcie z Bełchatowa. Co zrobiono z taką hałdą? Stok narciarski, posadzono drzewa, widzę tam wiatraki z tyłu. Tylko pamiętajcie, w tym zadaniu było o formie B, o hałdzie, a nie o formie A, e, czyli o wyrobisku, z którego też wiemy, robi się bardzo często jezioro, ale tu trzeba było pisać o rekultywacji hałdy, czyli zalesienie, obszar rekreacyjny, wyciągi narciarskie, trasy rowerowe, piesze, farmy wiatrakowe, fotowoltaika. Kilka sposobów na to, jak z taką hałdą sobie poradzić. No, przyjemne zadanka, dziękuję.